Cześć, cześć kochani, Marek Malec z tej strony z Bestpalm kropka p l. Pamiętaj, jeżeli chcesz być na bieżąco, chcesz śledzić to wszystko, co się w Bestpalm dzieje, koniecznie zasubskrybuj kanał, kliknij sobie taki dzwoneczek, będą Ci przychodzić przypomnienia, że pan Marek ma coś ciekawego do powiedzenia, a są tutaj różne oferty, wyprzedaże, przedsprzedaże, to, co się dzieje w ogrodach klientów i to, co się będzie na przykład działo niedługo, o czym nagrywam film, czyli wyjazd na plantację. Po to tym razem nagrywam ten film, żeby Wam powiedzieć, że niebawem wybieram się na plantację. Eee, znowu sześć tysięcy kilometrów samochodem, także to nie <laughs> jest fajny wyjazd wczasowy, tylko orka na ugorze, e, przez dziesięć czy czternaście dni. To się jeszcze okaże. Dlaczego nagrywam ten film? Coraz mniej jest różnych fajnych, ciekawych roślin w Hiszpanii, ponieważ w Europie Zachodniej jest tak niesamowity boom na to wszystko. E, ludzie z-, zapalmiają Niemcy, i Danię, i Szwecję, i Matko Jedyna, czego tu się już nie zapalmia. Niedługo może będziemy Rosję zapalmiać. Wszystko zobaczymy. W każdym bądź razie coraz ciężej jest coś fajnego wybrać. E, dużo rzeczy jest porezerwowanych. Wiecie, jak jest z palmami, w ogóle z roślinami, z jukami. To nie jest tak, że się wybuduje fabrykę i się jutro je doprodukuje, jak brakuje. No nie, kolejną linię produkcyjną się postawi. No niestety, tak to nie wygląda. Na to jest potrzeba czasu i nic się na to nie poradzi. Dlatego, jeżeli ktoś z Was, znacie mnie już od wielu lat, chce coś zamówić w przedsprzedaży, yy, coś konkretnego szukasz. Czy to Trachycarpus fortunei, taki jak tutaj, piękny, najlepsze palmy do polskich ogrodów. Czy może taki jak tutaj Trachycarpus wagnerianus, drugi przecudny, o sztywnych liściach. A może szukasz Rhapidophyllum hystrix, który minus dwadzieścia stopni wytrzymuje. A może przecudną Jubeę chilijską, która wytrzymuje minus dziesięć, minus dwanaście stopni, najbardziej odporna palma o liściach pierzastych. A może chcesz w Waszyngtonie filiferę? Coś takiego. Jeżeli masz jakąś upatrzoną roślinę, coś chcesz kupić, to koniecznie daj znać. Jak będę na plantacji, to będę takich roślin, które szukacie, e, których wy poszukujecie, ja będę je szukał, będę nagrywał filmy, będę robił zdjęcia i oczywiście będę przedstawiał oferty, tak żebyście byli zadowoleni. A może coś z pustynnych. Yucca gloriosa. Na pięknych pniach, bardzo wytrzymała minus dwadzieścia. Yucca gloriosa variegata, też na pięknych pniach.
Też wytrzymuje bardzo dużo. A może Yucca rostrata, polski bestseller, wprowadziłem na rynek w Polsce i się nagle okazało, że wszyscy chcą, że każdy chce mieć, że inni zaczynają to sprzedawać. Wszystko to, co Marek Malec wprowadza, zaczyna być w kolejnym roku sprzedawane w innych firmach. Proszę bardzo, a może Yucca linearifolia? Hmm. Dasylirion, ostatnio bardzo popularny, trawa drzewiasta, zobaczymy. Yucca aloifolia, Dasylirion longissimum. Mnóstwo, mnóstwo rzeczy ciekawych się pojawia, można znaleźć. Może szukacie jakichś dużych cykasów, cykasów revoluta, a może cykas panzhihuaensis, najbardziej mrozoodporny cykas. Może takich rzeczy szukacie. Wszystko mogę dla Was popytać, znaleźć, bo tak jak mówię, niebawem się wybieram. Może Trithrinax campestris, a może jeszcze coś, czego tutaj nie wymieniłem, tak? Jeżeli ktoś ma jakieś, coś sobie upatrzył i zamierza, może daktylowca, Phoenix canariensis albo Phoenix sylvestris, piękne rośliny. Jeżeli ktoś coś zamierza, ma ochotę, proszę dajcie znać, będę szukał, będę obserwował, żebym też miał taki przekrój tego, co wy szukacie. A może jakaś wielka, gruba juka filifera. Klienci już niektórzy proszą, albo faksoniana, <coughs> elata, thompsoniana, a może bakata, taka jak tu, która jest tak sztywna, ma liście, o, jak, jak sprężyny. Jeżeli ktoś z Was coś poszukuje, to dajcie znać, a ja dla Was będę tego szukał. E, to taki był krótki film. Oczywiście, jeżeli ktoś coś poszukuje, to dawajcie znać w komentarzach, e, czy to na Facebooku, czy jeżeli ktoś oczywiście komentuje na YouTubie, to musi mi napisać, kim jest, tak, bo nie będę wiedział później ewentualnie e, komu odpisać, także najlepiej byłoby na Facebooku, można maila napisać na sklep małpa bestpalm kropka p l, e, można na WhatsAppie napisać, na, na numer telefonu, który jest podany na stronie bestpalm kropka p l, można zadzwonić. No, różne są teraz źródła komunikacji, także jeżeli, e, jeżeli coś chcesz na przyszły sezon, na wiosnę, to oczywiście można zamawiać. E, <laughs> dzwonicie do mnie jeszcze teraz, wiem, wiem, często mam tyle telefonów, czy jest taka palma, taka, teraz, w tej chwili jest sierpień, tak? Ja mówię, Drogi szanowny kliencie, to już jest po sezonie, nie ma już pa-. Ale jak to? A wasza konkurencja ciągle sprowadza. Ja mówię, no to już jest ich problem, tak? Jeżeli konkurencja mówi klientom, żeby teraz sadzili palmy, to po prostu jest to chamskie i nieuczciwe, bo palmy powinniśmy sadzić na wiosnę. E, dlatego, nie dlatego, że w tej chwili już nie można. Pewnie można. E, można je w listopadzie posadzić, tak? Tylko chodzi o to, żeby ona miała jak najwięcej czasu do ukorzenienia się w, u nas, w, w Polsce, żeby mogła się zaaklimatyzować. Nie ma sensu tego robić w sierpniu, czy tam we wrześniu. Zróbmy to normalnie, czyli na wiosnę. Niech każdy po prostu da sobie na wstrzymanie, poczeka i zasadzi wtedy, kiedy jest taka potrzeba. Tak jak mówię, nie znaczy to, że nie można posadzić w tej chwili, ale po co roślinie skracać czas, w którym ma się ukorzeniać? To jest po prostu bez sensu. Wydajecie często naprawdę dużo pieniędzy na swoje ogrody, więc róbcie to tak, jak powinno być, zgodnie ze sztuką. Tak jak często mówię na przykład o ogrzewaniu. Róbcie to tak, jak ja mówię, <laughs> tak jak pokazuję, a nie tak ze szwagrem na Wigilię ktoś siądzie e, przy flaszce i nagle później się okazuje, że oni mieli lepszy pomysł, tu dali folię, tu dali coś tam, no i roślina padła, zgniła i, pff, i z tego nie wyszło. Naprawdę e, po to <laughs> to zgłębiam, ćwiczę, sadzę różne rośliny, żeby wam wszystko przekazywać, żebyście nie popełniali błędów tych, które ja popełniałem, bo tak jak często koledzy mówili ode mnie z forum, że nikt w Polsce nie zabił tyle palm, co Marek Malec. I to jest prawda, naprawdę trup się ścielił gęsto, dlatego że wszystko musiało być przećwiczone i sprawdzone. A robię to, najpierw robiłem to dla siebie, a teraz robię to dla was, żebyście wszystko wiedzieli. Życzę wam wspaniałego dnia i cóż, pamiętajcie, że zapalmiamy Polskę na wiosnę. Trzymajcie się, cześć!